Że sprawa jest bardzo ważna i istotna dla rozwoju gospodarczego nie tylko Szczecina, ale myślę, że w ogóle naszego kraju. I choć dziś problem dostępu może nie jest aż tak bardzo istotny, bo często podnosi się ten argument, że przecież do Świnoujścia nie wpływają statki o głębszym zanurzeniu niż trzynaście i pół metra, to jednak patrząc przyszłościowo, patrząc na rozwój floty, na inwestycje w tej przestrzeni, widzimy wyraźnie, że ta flota wyposaża się w coraz większe statki, w coraz większe jednostki i one będą również chętnie widziane w zespole portów Szczecin i Świnoujście. Dziś jesteśmy w takim momencie, że możemy tę kwestię uregulować, powinniśmy to uregulować i liczę na to, że działania szczególnie tutaj polskiego rządu i e, rozmowy i podjęcie tej inicjatywy no, powinny doprowadzić do tego, aby problem ułożenia w taki sposób gazociągu, aby on nie kolidował z przyszłym rozwojem portu w Świnoujściu, to jest nasze no, zadanie bardzo strategiczne.
Czy Świnoujście ma szansę na, na rozwój? W sytuacji, kiedy dostęp do Szczecina, Warszawy, do Polski jest poważnie utrudniony, bo inwestycja związana z tunelem praktycznie została odłożona na lata po dwa tysiące czternastym roku, nie precyzuję dokładnie kiedy, a było już tak blisko. Czy w sytuacji, kiedy tor wodny, o którym mówimy, może być na tyle płytki, że swobodna żegluga będzie ograniczona, pozostaje nam tylko jedno, jeden kierunek, który swobodnie możemy, w którym swobodnie możemy się przemieszczać, w kierunku Niemiec. I mogę sobie zadać pytanie, czy to rzeczywiście takie rozwiązania to jest polska racja stanu. Dziękuję.
Polska ma oczywisty interes w tym, żeby zespół portowy Szczecin-Świnoujście mógł działać w pełni i mógł konkurować z portem w Rostocku. To trzeba, trzeba jasno powiedzieć. Mamy prawo do takiej konkurencji. Jeżeli Unia Europejska ma być obszarem wolnej konkurencji, wolnej gospodarki, to nie wolno tworzyć sztucznych, można powiedzieć skonstruowanych sztucznie mechanizmów, które tą konkurencję Ograniczone. To, że w ciągu tego dwudziestolecia nie zbudowano dróg, które prowadziłyby do portów, nie stworzono innych przesłanek, które by porty i ten szczeciński, i ten gdański, i gdyński umacniały, to jest, można powiedzieć, nasza polska wina. To jest wina tego modelu, który tutaj został przyjęty i niestety dzisiaj jest tak zaciekle podtrzymywany, a który trzeba zmienić. Tego modelu funkcjonowania całej naszej gospodarki, całego naszego życia publicznego. Bo w każdym normalnie funkcjonującym państwie tego rodzaju sprawy w ciągu przeszło dwudziestu lat z całą pewnością zostałyby załatwione.
Talking about consists of two parallel pipelines, each twelve hundred twenty-four kilometers long.
Ten gazociąg składa się, składa się z dwóch równoległych
Uh, these pipelines will directly transport gas from Russia's vast gas reserves into the markets of the European Union.
nitek o podobnej długości, które będą bezpośrednio transportowały gaz z naszych dużych źródeł gazu w Rosji do rynków Unii Europejskiej.
This pipeline will be another, an additional route to the existing networks.
Gazociąg ten będzie dodatkową trasą, dodatkową wobec istniejących już tras transportowych.
The pipeline has been declared an infrastructure project of European interest.
Ten gazociąg został określony jako projekt leżący w interesie Unii Europejskiej.
It has the status of a T E project, uh, which means that this project has the full support of the European Union.
Jest to projekt ten, co oznacza, że uzyskał pełne wsparcie z Unii Europejskiej.
The gas that is transported by Nord Stream will make a substantial contribution to the climate protection goals of the European Union, and we just heard about the twenty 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 goals that need to be achieved.
Gaz transportowany przez ten gazociąg będzie istotnym przyczynkiem dla ochrony klimatycznej, czy dla celu ochrony klimatycznej Unii Europejskiej i celi, celów energetycznych Unii Europejskiej na rok dwa tysiące dwudziesty.
The pipelines will allow us to reach customers already, uh, later this year.
Gazociąg pozwoli dojść do klientów w Europie już pod koniec tego roku.
Next slide.
Ma, pozostaje nam jeszcze zapis w decyzji wydanej przez Biuro Hydrografii i Żeglugi z Hamburga, które jest agendą rządową rządu niemieckiego, i nasze dyskusje z rządem niemieckim sprowadzają się również do możliwości prawnej egzekucji tego zapisu. Na tym właśnie polega cały problem, że rząd polski widzi, że sam zapis w decyzji o lokalizacji dla Nord Streamu w wyłącznej strefie ekonomicznej nie jest dla nas wystarczającym, wystarczającą gwarancją i w tym kierunku będziemy starali się uzyskać gwarancje rządowe.